To stąd dochodzą te hałasy. Nikogo nie ma? Dziwne. Nie wygląda to też na leże baby cmentarnej. Louis de Corentin odszedł w dniu wspomnienia świętego Dyzmy. To mniej więcej wtedy zaczęły się te hałasy. W miarę świeże. Pogrzeb był niedawno. Tu spoczywa Margot de Corentin. Roztrzaskane naczynie. Jakby ktoś cisnął nim o ścianę. To nie może chodzić o hieny cmentarne, bo na pewno by nie zostawili złoconego wazonu. Nie ma śladów potworów ani hien cmentarnych. Lekki bałagan i tyle. Może to jednak nie tu. Dziwne. Niemożliwe. Hałas wyraźnie dochodzi z tego grobowca. Coś tu jest nie tak. Trzeba się tu gdzieś zaczaić i poczekać na rozwój wypadków.
Nic, tylko całymi dniami bimbał i grał w te przeklęte karty jak jakiś krasnolud. Tfu, do stu diabłów.
Jasne, bo lepiej sterczeć pod świątynią Lebiody i modlić się ranki wieczory.
Niewdzięcznik! Za ciebie też się modliłam, żebyś jarzmo hazardu zrzucił.
No to marnie ci poszło. Widać, bogowie też mieli dość tego jazgotu. A ty tu czego? To prywatna rozmowa.
Nie można tam trochę ciszej? Sąsiedzi się skarżą.
Jacy sąsiedzi? Przecież tu wszyscy nie żyją.
Nie wiem, kim jesteś, ale ratuj mnie! Nie chcę przez wieczność leżeć obok tego bezbożnika. Zabierz go z mojej krypty!
Ale o co tu właściwie chodzi?
To moja krypta! Moja! A ta raszpla nawet po śmierci nie chce się odczepić i mi kołki na głowie ciosa.
Gdzie ja miałam oczy, jak za niego szłam? Tego bydlaka karciarza i szulera! Nawet własne dziecko byś w gwinta przegrał!
To było raz, kurwa, i to żartem! Ile razy mam ci powtarzać? A kto nasz cały majątek na posąg Lebiody oddał?
To był zbożny cel! Zbożny! Światłość naszego błogosławionego proroka odmieniłaby ten kraj hazardu i herezji. Skąd na miłość bogów mogłam wiedzieć, że to szwindel?
Bo cię ostrzegałem! Jakieś 500 razy!
W tej sytuacji nie widzę innego wyjścia niż przenieść jedno z was. Wtedy znowu będzie tu spokój.
Tak, zabierz jego. Jeśli to zrobisz, to ja powiem ci, gdzie ukryłam jego szczęśliwe karty do gwinta.
Wiedziałem, że to ty. Nie no, trzymajcie mnie. I nie dość, że chcesz mnie wyrzucić z mojej własnej krypty, to jeszcze mu zapłacisz moimi kartami. Zaraz mnie szlag trafi. Gdybym miał te karty na turnieju w Belhaven, to bym nadal żył. To przez ciebie, cholero jedna, mnie zadźgali.
O nie! Za twoje długi cię zabili, nie przeze mnie.
Nie będziesz chyba słuchać tej starej dewotki. Wiem, gdzie schowała te karty. Sam ci je dam. Tylko ją stąd wynieś na miłość Lebiody.
Muszę się zastanowić. No dobrze. Jedno z nich trzeba przenieść.
I rzekł prorok Lebioda, nie będziesz grać na pieniądze.
A potem dodał, bo dla mnie zabraknie.
Ty heretyku! Zamknij się! Nie rozmawiam z tobą!
O nie, stara mendo, to ja nie rozmawiam z tobą.
Nie, nie, czekaj! Jeśli już musisz mnie gdzieś przenieść, niech to będzie chociaż jakieś ładne miejsce.
Dla mnie bez różnicy. Więc gdzie?
Proszę, zanieś mnie do grobu mojej matki. Znajdziesz go na starym cmentarzu, poza murami. To piękne miejsce, prawie nad samym jeziorem, w otoczeniu wyjątkowej flory.
Wyjątkowa flora. A konkretniej?
Znajduje się pod rozłożystym kasztanowcem. Na nagrobku jest nazwisko mojej matki, Michelin Belrose. Że też ja jej nie posłuchałam, jak mnie przed nim ostrzegała.
Michelin Belrose. To tutaj. No i załatwione. Wyniosłem urnę z prochami Margot, jak chciałeś. Louis? Jesteś? Mogłem się spodziewać, że mnie wystawi. No to pogadamy inaczej.
Błagam, odłóż mnie z powrotem! Tak, oszukałem cię. Nie wiem, gdzie są te karty, ale coś wymyślę, czekaj. O, mam! Słuchaj, jest taki zbrojmistrz, Trentin. Ograłem go kiedyś w gwinta, a że nie miał pieniędzy, obiecał mi piękny miecz ze swojej kolekcji. Nie zdążyłem już odebrać długu, ale jak mu powiesz, że przysyła cię Louis de Corentin...
Zmarły Louis de Corentin.
To w sumie może być problem. Ale gdyby...
Czekaj, czekaj, czekaj. Mam! On jest przecież nałogowym hazardzistą. Żona go zmusiła do terapii i jest święcie przekonana, że Trentin kart nie tyka. Gdyby się przypadkiem dowiedziała, że on nadal gra w gwinta, miałby przejebane.
Dzięki.
Najlepsze żelazo w całym Toussaint! Tylko spójrz!
Przychodzę od Louisa de Corentin w sprawie miecza.
A to dobre. De Corentin nie żyje. A ty mu brat czy swat? Louis nigdy o tobie nie wspominał.
A mnie za to trochę opowiadał o tobie. Podobno kiedyś dużo grywałeś w gwinta, ale żona cię wyciągnęła ze szponów hazardu. Taka żona to skarb.
A to kutas. Myślałem już, że miecz u mnie zostanie, skoro Louis wyciągnął kopyta, a teraz... No tak, ale czego innego się mogłem po nim spodziewać? Szlag by to jasny trafił. No dobra, miecz jest twój, niech stracę, ale... Nie zostawiaj mnie na lodzie, daj się odegrać. Może mała partyjka na pieniądze. No, co ty na to?
A żona? Nie boisz się, że...
No chyba żartujesz. Niby czego mam się bać? U mnie w domu baby nie mają nic do gadania. A poza tym wyjechała na parę dni do swojej siostry w Belhaven. To co? Gramy?
Nie, dzięki. Nie mam ochoty na gwinta.
No cóż, szkoda. Warto było spróbować. W każdym razie, gdybyś chciał kiedyś zagrać, to wiesz, gdzie mnie szukać.
Jasne. Bywaj.